Ciężko byłoby mi znaleźć jakiś taki jeden najbardziej niezwykły moment, ale te przemówienia papieża Franciszka, one są takie trudne, znaczy one są w ogóle bardzo mieszane, bo niektóre z nich są takie, że jakby widziałem po ludziach, tak jak jego chyba pierwsze przemówienie z okna papieskiego, gdzie ludzie w takim euforycznym szale, prawda, trochę jak na Woodstocku, zresztą to parę razy słyszałem porównanie, że to jest trochę jak taki katolicki Woodstock. Nie ma alkoholu i piosenki są trochę takie sensowniejsze, ale podobna jest energia i widziałem to właśnie, że ludzie tak czekali, żeby jeszcze tutaj taka była wisienka na torcie, a papież Franciszek trochę tak przykopał im i mi się osobiście to bardzo podobało, bo powinniśmy pamiętać, po co tu jesteśmy, że jakby fajnie, że się bawimy, fajnie, że jest tyle ludzi, że można się drzeć i w ogóle, ale kurde, no jest też cierpienie, są różne trudne chwile w życiu, jest śmierć, integralna część życia każdego z nas, o tym też trzeba mówić, nie zapominać właśnie o tym w tej całej zabawie. A poza tym też jakby z tych przemówień wiele takich prostych rzeczy. Nie wiem, mi się bardzo spodobało to, jak mówi o tym, że warto, jeżeli się z kimś pokłócimy, nie wiem, z chłopakiem, z żoną, z siostrą, z kimkolwiek, to przed pójściem spać warto jest się pogodzić. Mam nadzieję, że w ludziach pozostanie chociaż częściowo jakby zrobiony taki krok w kierunku takiej prawdziwej otwartości, prawdziwej tolerancji na innych ludzi. Mamy tutaj ludzi z całego świata, z przeróżnych miejsc, jakby nie bójmy się o tym mówić. Też z tych miejsc, z których duża część naszego społeczeństwa tych ludzi nie chce tutaj widzieć. Różne kraje Bliskiego Wschodu, czy Syria, czy wiele różnych takich miejsc, o których tak, no jasne, niech im się dobrze wiedzie, <laughs> ale daleko stąd. A oni tutaj są. I widzę czasami, łażąc sobie po krakowskich ulicach, starszych ludzi, którzy siedzą w oknach i tak no średnio przychylnie na nich patrzą, ale to, o czym mówi papież Franciszek, no to jest po prostu, to jest religia miłości. Religia taka zupełnie uniwersalna, taka dla każdego. Coś, czego powinniśmy się uczyć na co dzień. To miłosierdzie to są banalne sprawy. To jest po prostu bycie otwartym. To jest to, żeby mieć oczy szeroko otwarte, zauważać człowieka, który czegoś potrzebuje. Czasem, nie wiem, pieniędzy, a czasem po prostu uśmiechu, zainteresowania, godności. Nie możemy odbierać żadnym ludziom godności. To jest naprawdę istotne. Mam nadzieję, że chociaż cząstka tego w tych najbardziej takich zagorzałych wojownikach o Polskę dla Polaków, że to gdzieś zostanie i się nad tym, kurczę, trochę zastanowimy.